Polskie Folie Rzeszów, później TŻ Start Gniezno, Budlex Polonia Bydgoszcz, TŻ Sipma Lublin, RKS Kolejarz Rawicz, GTŻ Grudziądz i ZKŻ Kronopol Zielona Góra. Przypomnę, awans wywalczą tylko dwie najlepsze pary, bo w tym turnieju finałowym w Gorzowie 26 maja wystartują oczywiście gospodarze, a więc Mars AGD Gorzów. Przed nami pierwszy wyścig dzisiejszych zawodów, które poprowadzi arbiter z Bydgoszczy, pan Józef Komakowski. Kaski czerwony i niebieski to z numerem pierwszym Dawid Stachyra i z dwójką Paweł Miesiąc, para Marmy Polskich Folii Rzeszów. Ich rywalami w kasku białym Adrian Gomólski z numerem 3 na plastronie, z numerem 4 w kasku żółtym Piotr Dziadkowiak. To para TŻ-u Startu Gniezno, a więc od krawężnika w kasku czerwonym Dawid Stachyra, dalej w kasku białym Adrian Gomólski, w niebieskim Paweł Miesiąc i w kasku żółtym Piotr Dziadkowiak. Wyścig pierwszy, eliminacje młodzieżowych mistrzostw Polski par klubowych. Marma Polskie Folie Rzeszów kontra Start Gniezno. Równo ze startu było tam ciasno w pierwszym łuku, ale zdecydowanie najlepiej poradził sobie Dawid Stachyra. On też na prowadzeniu, ale teraz drugą pozycję Adriana Gomólskiego będzie po zewnętrznej atakował Paweł Miesiąc. Daleko, daleko z tyłu Piotr Dziadkowiak. No i tak jak można było się spodziewać, układa się walka w tym wyścigu. Świetnie przygotowany tor w Bydgoszczy po opadach takich drobnych przez cały tydzień. Dziś od rana słońce nad Bydgoszczą, nad całymi Kujawami i Pomorzem. I jak po sznurku pierwsza trójka zawodników, bo nie liczy się już w tej stawce Piotr Dziadkowiak, przypomnijmy, kask czerwony na prowadzeniu Dawid Stachyra. W kasku białym na drugim miejscu Adrian Gomólski, trzeci, jeszcze nie powiedział ostatniego słowa Paweł Miesiąc. Jak na razie Marma Polskie Folie Rzeszów na 4-2, ależ tam nabrał prędkości po orbicie Paweł Miesiąc, ale jest za daleko od Gomólskiego, aby zaatakować jeszcze jego drugą pozycję, a więc 4-2. Pierwszy wyścig wygrywa para z Rzeszowa, dokładnie Dawid Stachyra przed Adrianem Gomólskim, trzeci Paweł Miesiąc i czwarty Piotr Dziadkowiak. Krystian Klecha na Państwa ekranach, kask czerwony, jego partnerem Krzysztof Buczkowski w kasku niebieskim. Po raz pierwszy na własnym torze dziś pojawi się para Budleksu Polonii Bydgoszcz. Ich rywalami w kaskach białym i żółtym Kamil Łyko, który zastępuje Krzysztofa Dominiczaka, i w kasku żółtym Kacper Kępa, TŻ Sipma Lublin. Wszyscy kibice, którzy dzisiaj przy tej pięknej pogodzie zdecydowali się przyjść na stadion przy ulicy Sportowej, na pewno liczą na zwycięstwo pary gospodarzy, ale para z Lublina także łatwo skóry nie będzie chciała oddać od krawężnika. Klecha, Łyko, Buczkowski i Kępa.
Znakomicie Krystian Klecha, ale także świetnie w kasku białym, no i mamy upadek. Świetnie w kasku białym Kamil Łyko, ale tam pociągnęło w pierwszym łuku Krzysztofa Buczkowskiego wspólnie z Kacprem Kępą. Padł pokrowiec Kępy. Miejmy nadzieję, że tym młodym zawodnikom nic się nie stało. Buczkowski już wstał o własnych siłach, udaje się do parkingu. Za chwilę przekonamy się, jaka jest decyzja sędziego i czy nikomu nic się nie stało. W powtórce mogło się wydawać, że to Krzysztof Buczkowski był sprawcą upadku Kacpra Kępy. Sędzia uznał jednak inaczej. Kacper Kępa jednak mimo wszystko nie stawił się w powtórce tego wyścigu, bowiem odwieziony został karetką do szpitala i w tych zawodach do końca już się nie pojawi, a więc jeszcze raz w powtórce Klecha, Łyko i Buczkowski, ależ walczył ze swoim motocyklem Kamil Łyko, aby nie dotknąć taśmy, zapłacił za to, jest na ostatniej pozycji na prowadzeniu Krystian Klecha, teraz już po zewnętrznej dołącza do niego w kasku niebieskim Krzysztof Buczkowski i żużlowcy BTŻ-u Polonii Bydgoszcz na prowadzeniu podwójnym w tej sytuacji. No, skomplikowała się trochę z kolei sytuacja TŻ-u Sipmy Lublin. Przypomnijmy, Kacper Kępa do końca zawodów na torze się nie pojawi, a więc prawdopodobnie będzie musiał jednak jeździć Krzysztof Dominiczak, bo Kamil Łyko, no kto wie, kto wie, gdyby nie zachował się tak fatalnie na starcie, gdyby nie próbował puszczać sprzęgła wcześniej, może teraz toczyłby wyrównaną walkę, bo wcale nie traci dystansu do pary Budleksu Polonii. Na prowadzeniu ostatnie okrążenie rozpoczął Krzysztof Buczkowski, za nim bliżej krawężnika w kasku czerwonym Krystian Klecha. No i teraz już troszkę dalej na trzeciej pozycji. Nie widzą go Państwo nawet teraz na swoich ekranach. Kamil Łyko. Kończy się wyścig drugi. 5-1 zwycięża w nim para Budleksu Polonii. No a Kamil Łyko tak bardzo chciał dogonić parę bydgoską, że przewrócił się już po przejechaniu linii mety. Ależ waleczność tego zawodnika, ależ ambicja. Przypomnijmy, kończy się wyścig drugi podwójnym zwycięstwem Budleksu Polonii. W wyścigu trzecim po raz pierwszy na torze parę kolejarza Rawicz i GTŻ-u Grudziądz. Rawicz kaski czerwony, niebieski to Marcin Jankowski, Marcin Bzdęga, Grudziądz, kask biały Grzegorz Czechowski, żółty Krystian Barański. To lepiej jednak GTŻ Grudziądz na prowadzeniu Czechowski, po zewnętrznej na drugie miejsce dołącza do niego Krystian Barański i Grudziądzanie zdecydowanie na prowadzeniu. Może Państwa troszkę zmylić bo jest także drugi zawodnik. Teraz pojawił się w kadrze na moment tylko w kasku żółtym, ale to jest Marcin Bzdęga, bo on ma taki pokrowiec, widzą to Państwo teraz z tyłu tylko założony na swój żółty kask, ale on zupełnie nie liczy się w walce o punkty w tym wyścigu, a z przodu mkną po podwójne zwycięstwo zawodnicy GTŻ-u, choć teraz defekt motocykla zanotował w kasku żółtym jadący Krystian Barański, ależ dramat tego zawodnika, chyba przebita opona w tylnym kole, zupełnie nie jedzie jego motocykl. No i teraz osamotniony Grzegorz Czechowski, ale on doskonale zna bydgoski tor. Przecież to tutaj rozpoczynał swoją przygodę z żużlem w tym sezonie dopiero wypożyczony do drużyny z Grudziądza. No i mamy kolejny defekt w tym wyścigu, tym razem w kasku czerwonym jadący Marcin Jankowski. On chyba jednak dojedzie po jeden punkt w tym wyścigu, a więc 3-3 mamy remis po 3 punkty dla GTŻ-u Grudziądz i Kolejarza Rawicz. W wyścigu czwartym po raz pierwszy para ZKŻ-u Kronopolu Zielona Góra, kask czerwony Alan Marcinkowski, jego partnerem w kasku niebieskim Zbigniew Suchecki, a więc doświadczona już można powiedzieć para juniorów ekstraligowego zespołu z Zielonej Góry, a ich rywalami w kasku białym i żółtym Marma Polskie Folie Rzeszów, Dawid Stachyra i Paweł Miesiąc. Miał problemy na starcie, chciałem powiedzieć, miał problemy, ale nadal je ma. Paweł Miesiąc już nie kontynuuje jazdy, zjeżdża szybko z toru, tego Państwo nie widzą, a tam zacięta walka o pierwsze miejsce. Znakomicie Dawid Stachyra teraz po zewnętrznej objeżdża Sucheckiego, Alana Marcinkowskiego oczywiście i on już jest na prowadzeniu. Naprawia błąd swojego kolegi i wyprowadza rzeszowską parę na remis w tym wyścigu. Był to pasjonujący atak Dawida Stachyry. Zupełnie, zupełnie pogubiony w tym wyścigu w kasku niebieskim Zbigniew Suchecki. Można było się po nim spodziewać więcej, no ale rzeszowianie, pamiętajmy, już po raz drugi na tym torze. Przed chwilą była na nim też polewaczka, mogła się troszkę zmienić struktura tego toru. No i powiększa przewagę, świetnie przygotowany do dzisiejszych zawodów Dawid Stachyra, kask biały numer 1 teraz w pełnej krasie na Państwa ekranach. Płynnie prowadzi motocykl, on już znajduje tę najlepszą ścieżkę, teraz nieco dalej od krawężnika i on pewnie przejeżdża linię mety jako pierwszy, drugi Alan Marcinkowski, trzeci Suchecki, a więc remis 3-3 i Rzeszów po dwóch seriach startów ma tych punktów na swoim koncie już 7.
Klecha Buczkowski kontra Gomulski Dziadkowiak, a więc Budlex Polonia kontra Start Gniezno. Wyścig piąty. Świetnie bydgoszczanie, ależ tam zamknął ze startu Krystian Klecha Adriana Gomulskiego. Wykorzystał to po zewnętrznej znakomicie Krzysztof Buczkowski. On już daleko na prowadzeniu. Bydgoszczanie, myślę, że jeżeli tu nic nie przydarzy się niespodziewanego z motocyklami, z silnikami, to niezagrożeni przywiozą podwójne zwycięstwo w wyścigu piątym nad parą gnieźnieńskiego Startu. Buczkowski pewnie nieco szerzej, bliżej krawężnika, ale teraz śladem Buczkowskiego Krystian Klecha. Coraz szerzej zaczynają jeździć zawodnicy w tych zawodach. Odsypuje się ta nawierzchnia. No, tor w Bydgoszczy znany jest z tego, że świetnie można tam znaleźć tę odpowiednią ścieżkę do jazdy właśnie bliżej bandy, nie tak blisko krawężnika. Teraz próbował właśnie tego Krzysztof Buczkowski. Klecha nieco bliżej krawędzi toru i kończy się ten wyścig bez historii, ale podwójne zwycięstwo Budleksu Polonii i gospodarze obejmują prowadzenie w turnieju z kompletem 10 punktów. Po dwóch seriach startów Budlex Polonia Bydgoszcz komplet 10 punktów i w tym wyścigu biegu ósmym pojadą w kasku białym i żółtym Klecha Buczkowski kontra Marma Polskie Folie Rzeszów, Dawid Stachyra i Paweł Miesiąc. Miało być emocje, a tymczasem pewne prowadzenie po starcie bydgoskiej pary. Buczkowski spojrzał jeszcze przez lewe ramię, gdzie jest Krystian Klecha i on znów na prowadzeniu, a Klecha pilnuje tego toru jazdy bliżej krawężnika. Zostali z tyłu, szczególnie świetnie spisujący się od początku zawodów Dawid Stachyra w kasku czerwonym jedzie ostatni, na trzecim punktowanym miejscu Paweł Miesiąc w kasku niebieskim. On jeszcze próbuje nawiązać walkę z Krystianem Klechą, tym zawodnikiem w kasku białym. Rozpędza się teraz Miesiąc po zewnętrznej, będzie wchodził ciaśniej i jest coraz bliżej Krystiana Klechy z przodu. Buczkowski, Klecha cały czas odpiera ataki Pawła Miesiąca w kasku niebieskim. Z tyłu nie liczy się już Dawid Stachyra, no ale teraz chyba troszkę zakopał się tam na orbicie Paweł Miesiąc, a to już ostatni wiraż. Buczkowski przed Klechą, Bydgoszczanie po trzecie podwójne zwycięstwo i będą samodzielnym liderem po trzech seriach startów. Przed nami już wyścig 11, a w nim kask czerwony to Grzegorz Czechowski, w niebieskim w miejsce Barańskiego Andrzej Głuchy, to para GTŻ-u Grudziądz. Przeciwko nim Dawid Stachyra i Paweł Miesiąc, a więc Marma Polskie Folie Rzeszów. To jest wyścig, który może zdecydować o tym, która z par ostatecznie zajmie drugie miejsce, bo bydgoszczanie już prawie pewni zwycięstwa w tym turnieju. Świetnie pojechał Głuchy, który jest na prowadzeniu teraz Czechowski przy krawężniku, ależ wspaniały atak na pozycję zajmowaną przez Dawida Stachyrę. Czechowski jest już drugi, pogubił się tam na tej poprzedniej prostej Dawid Stachyra. Paweł Miesiąc daleko z tyłu, ale Stachyra jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Teraz przy wejściu w Łuchę zaatakował ostrzej, przytrzymał się na kole Czechowskiego, ale teraz znów stracił, jedzie za to szerzej, on tam nabiera większej prędkości, oby teraz sobie nawzajem zawodnicy z Rzeszowa nie przeszkodzili. Za chwilę rozpoczną ostatnie okrążenie. Andrzej Głuchy na prowadzeniu, drugi Grzegorz Czechowski, blisko siebie wszyscy zawodnicy. Tu jeszcze nie powiedział ostatniego słowa Dawid Stachyra, ale Czechowski, który zna ten tor doskonale, bliżej krawężnika, teraz wejdzie mu pod łokieć Dawid Stachyra. Może to jeszcze spróbuje wykorzystać Paweł Miesiąc. Pojechał jednak za szeroko, a Czechowski próbuje jeszcze odbić drugą pozycję, ale było już za późno. To był z pewnością najładniejszy wyścig dzisiejszych zawodów, zakończony ostatecznie zwycięstwem GTŻ-u Grudziądz 4-2 i Grudziądzanie utrzymują się cały czas w czołówce stawki. Wspólnie z kolejarzem Rawicz mają po 12 punktów, a na prowadzeniu Budlex Polonia z 15. Przechodzimy od razu do wyścigu 13. Miejmy nadzieję, że będzie to szczęśliwa trzynastka, choć spotykają się dwa zespoły z Pomorza i Kujaw i ktoś musi tutaj punkty stracić, chyba że zakończy się ten wyścig podziałem Krystian Klecha, Grzegorz Czechowski, Krzysztof Buczkowski i Andrzej Głuchy, a więc czerwony i niebieski Budlex Polonia, biały i żółty GTŻ Grudziądz. Bardzo dobrze Krystian Klecha poczekał wyraźnie na Buczkowskiego, a przy krawężniku próbował tam atakować jeszcze Grzegorz Czechowski. Słabiej w tym starcie Andrzej Głuchy, który zastępuje Krystiana Barańskiego i na 5-1 prowadzi para Budleksu Polonii. Tym razem z przodu nieco Krystian Klecha. Do tej pory on zawsze przyjeżdżał w trzech poprzednich startach za plecami Krzysztofa Buczkowskiego. Teraz miał zdecydowanie lepszy start, lepsze pole startowe i on mknie po 3 punkty. Może tu jeszcze będziemy mieli walkę o drugie miejsce, bo Grzegorz Czechowski śladem Buczkowskiego próbuje się napędzać. Zamienili się klubami ci dwaj zawodnicy w tym sezonie. Przecież Krzysztof Buczkowski przeszedł do Bydgoszczy właśnie z Grudziądza, a w odwrotną stronę z Bydgoszczy do Grudziądza powędrował Grzegorz Czechowski, ale górą jednak Krzysztof Buczkowski, daleko, daleko z przodu Krystian Klecha, a Buczkowski już wjeżdża teraz na ostatni wiraż. Będzie 5-1 dla Budleksu Polonii i nadal komplet punktów zachowują bydgoszczanie, a dla Grudziądzan może to oznaczać bardzo trudną sytuację w dwóch ostatnich seriach startów. Trzeba będzie zdobywać punkty, aby wywalczyć upragniony awans do finału Młodzieżowych Mistrzostw Polski par klubowych.
Choć w wyścigu 15 nie ma na torze pary GTŻ-u Grudziądz, to może być dla Grudziądzan ważny wyścig, bo w kasku białym i żółtym para kolejarza Rawicz, która ma 15 punktów. Jankowski i Bzdęga, a przeciwko nim czerwony i niebieski to Dawid Stachyra i Paweł Miesiąc, a więc Marma Polskie Folie Rzeszów. No i jak na razie po pasjonującej walce w pierwszym łuku ten wyścig układa się remisowo na 3-3 i tego z pewnością chcieliby Grudziądzanie, którzy do tej pory po czterech startach zgromadzili 13 punktów, a więc tylko o dwa mniej niż para kolejarza Rawicz. Na prowadzeniu Marcin Jankowski, daleko z tyłu Bzdęga, a między nimi Dawid Stachyra i Paweł Miesiąc, a więc Marma Polskie Folie Rzeszów. Już bardzo szeroko nabierają prędkości na łukach ci młodzi żużlowcy. Przypomnijmy, eliminacje młodzieżowych Mistrzostw Polski par klubowych przełożone z powodu opadów deszczu z 28 kwietnia. No ale wróćmy do tego, co na torze. Rozpoczęło się ostatnie okrążenie w tym 15. wyścigu, a jakby nabierał mocy w swoim motocyklu nie jadący w kasku niebieskim Paweł Miesiąc. On jeszcze przed jedną szansą zaatakowania Marcina Jankowskiego, ale teraz właśnie zdefektował mu motocykl i przyjeżdża ostatni, wyprzedza go jeszcze Bzdęga, a więc kolejarz Rawicz wygrywa w tym wyścigu 4-2 i będzie miał 19 punktów na swoim koncie. Trudna sytuacja przed GTŻ-em Grudziądz. I właśnie Grudziądzanie na starcie wyścigu 16 kask czerwony Grzegorz Czechowski, niebieski Andrzej Głuchy, a przeciwko nim w kasku białym i żółtym para Startu Gniezno Adrian Gomólski, kask biały i Piotr Dziadkowiak, kask żółty. Jeszcze jakieś problemy z motocyklem Piotra Dziadkowiaka. On nie startował w dwóch ostatnich wyścigach Startu Gniezno. W dwóch pierwszych swoich startach nie zdobywał punktów, a więc czyżby zanosiło się na podwójne zwycięstwo GTŻ-u? Ma jeszcze jedną sekundę, minął czas, ale sędzia machnął ręką. Przypomnijmy, dzisiejsze zawody prowadzi pan Józef Komakowski z Bydgoszczy. GTŻ Grudziądz kontra Start Gniezno, wyścig 16. Świetnie Czechowski, świetnie także Głuchy, ale wywieziony tam pod bandę i teraz musi bronić się Czechowski przed atakami Gomólskiego i Gomólski na prowadzeniu. No jeśli Grudziądzanie myślą tutaj o awansie do finału w Gorzowie 26 maja, to muszą zrobić coś, aby wyprzedzić Gomólskiego. Jak na razie to tylko sobie nawzajem przeszkadzają. Przejechał teraz przed nosem Czechowskiego Andrzej Głuchy, a z przodu Adrian Gomólski. Dziadkowiak zgodnie z oczekiwaniami na czwartej pozycji, ale nie traci wcale dużo dystansu do grudziądzkiej pary. No, można teraz powiedzieć, że oddala się zdecydowanie awans od pary GTŻ-u Grudziądz. Za chwilę rozpoczną w tym 16. wyścigu ostatnie okrążenie i nic nie zanosi się na to, aby Grudziądzanie mieli szansę powalczyć o zwycięstwo w tym wyścigu, a 3 punkty to będzie za mało. Będą mieli ich 16, a już w tej chwili 19 ma Kolejarz Rawicz i tylko po jednym starcie zostanie każdej z tych par. Remis 3-3, zwycięża Gomólski przed Głuchym i Czechowskim. Krystian Klecha i Marcin Jędrzejewski, a więc Budlex Polonia Bydgoszcz kontra Alan Marcinkowski i Daniel Pytel, a więc ZKŻ Zielona Góra. Wyścig 17. Dobrze Krystian Klecha, dobrze też Jędrzejewski, ale będzie pewnie się wciskał pod łokieć Jędrzejewskiemu Marcinkowski. Bydgoszczanie na 5-1 wychodzą z tej walki w pierwszym łuku. No i teraz Jędrzejewski po szerokiej, Klecha ciasno, tak jak było to od początku, kiedy robił to Klecha z Buczkowskim. Działacze bydgoskiego Budleksu Polonii postanowili tutaj dokonać zmiany w miejsce Buczkowskiego, wprowadzając Jędrzejewskiego. Kto wie, kto wie, przecież to pojedynek ekstraligowców Budleksu Polonii z ZKŻ-em Sonopol Zielona Góra, a w niedzielę mecz ekstraligowy właśnie zaległy na tym torze tych samych drużyn. Mówi się głośno o tym, że jednego z seniorów, może Krzyżaniaka, może Robackiego w bydgoskiej drużynie może zastąpić właśnie Marcin Jędrzejewski i pewnie właśnie w konfrontacji z zielonogórzanami chcieli bydgoscy działacze sprawdzić jego dyspozycję, jego formę, czy nie odstaje od Klechy, od Buczkowskiego. Nic z tych rzeczy. Wyjście z ostatniego łuku. Jędrzejewski 3 punkty, 2 Klecha, 1 Alan Marcinkowski bez punktu, Daniel Pytel, a więc 5-1. Już po tym wyścigu wiadomo, że bydgoszczanie wygrali dzisiejszy półfinał Młodzieżowych Mistrzostw Polski Par Klubowych i na pewno pojadą 26 maja w Gorzowie. Ponownie bydgoszczanie na torze, ale to już wyścig 20. Kask biały Marcin Jędrzejewski, żółty Krzysztof Buczkowski, a przeciwko nim Kolejarz Rawicz, Marcin Jankowski i Marcin Bzdęga, ależ atomowo wyszli ze startu bydgoszczanie. Jędrzejewski i Buczkowski. No nie było tutaj dwóch zdań nawet na temat tego, kto jest lepszy po starcie. Dawno, dawno nie widziałem tak atomowego startu, tak wielkiej różnicy już przy wejściu w pierwszy wiraż i potwierdzają się słowa wielu ekspertów, którzy mówią o tym, że Marcin Jędrzejewski może jeszcze nie ma takiego obycia na torze, ale z pewnością dysponuje atomowymi startami, jednymi z lepszych wśród juniorów w Polsce. Buczkowski, Jędrzejewski pewnie na 5-1, a więc po komplet punktów w dzisiejszym turnieju. I wszystko wskazuje na to, że właśnie z takim kompletem awansują, choć teraz nieco zwolnił przy wejściu w ten drugi łuk Jędrzejewski. Napędza się tam po zewnętrznej w kasku czerwonym Marcin Jankowski. No i on teraz znów szerzej, znów szerzej, ale tam kontroluje sytuację Marcin Jędrzejewski. To ostatni wiraż, no i ostatni atak Jankowskiego na drugie miejsce Marcina Jędrzejewskiego. Bydgoszczanie 5-1, komplet punktów i jeszcze jedna ważna informacja. Jeśli GTŻ Grudziądz zwycięży w swoim ostatnim starcie, który nastąpi już za chwilę 5-1, to wyprzedzi parę Kolejarza Rawicz. A to piękny popis jazdy na jednym kole zadowolonych, dumnych z siebie juniorów BTŻ-u Budleksu Polonii Bydgoszcz. Jeszcze raz spójrzmy, proszę bardzo. To na okrasę dla kibiców, którzy przyszli dziś na stadion. A Grudziądzanie, kask czerwony Grzegorz Czechowski i niebieski Andrzej Głuchy mają ułatwione zadanie, bo przeciwko nim osamotniony Krzysztof Dominiczak z TŻ-u Sipmy Lublin. No, dzisiaj nie mieli łatwego dnia żużlowcy z Lublina. Najpierw upadł Kacper Kępa, później Kamil Łyko, obaj odwiezieni do szpitala. Osamotniony Dominiczak walczy o punkty. Wychodzi mu to różnie, ale przed nami ostatni wyścig. Jeśli GTŻ wygra podwójnie, pojedzie do Gorzowa na finał. Znakomicie ze startu Czechowski i Głuchy. No, oni już zdobywają przewagę nad Dominiczakiem i jadą. No, teraz przeszkodzili sobie trochę, bardzo szeroko musiał tam Andrzej Głuchy pojechać. Przedłużył mu nieco prostą Grzegorz Czechowski. No i teraz Grudziądzanie. Oby nie przeszkadzali sobie, bo jadą po awans, jadą po start w finale Młodzieżowych Mistrzostw Polski Par Klubowych. Przypomnijmy, 26 maja w Gorzowie. Czechowski na prowadzeniu, za nim Andrzej Głuchy, no i już odstaje zdecydowanie. Teraz jeszcze defektuje motocykl Dominiczakowi i on będzie już pewnie tylko zmierzał powolutku, powolutku po jeden punkt, choć obawiam się, że i nawet to mu się nie uda, bo pewnie za chwilę zostanie zdublowany przez grudziądzką parę. Widzą Państwo, teraz Głuchy wychodzi na prowadzenie, Dominiczak zjeżdża na tor, teraz widzą go Państwo przez moment na swoich ekranach. No i 5 punktów dla GTŻ-u na miarę awansu do finału. 21 punktów uzbierali Grudziądzanie w tym ostatnim wyścigu. Głuchy wygrał przed Czechowskim. Zwycięża w tym półfinale para Budleksu Polonii Bydgoszcz z kompletem 30 punktów. No i te dwie pary awansują do finału. Dalsze miejsca zajął Kolejarz Rawicz, później Marma Polskie Folie Rzeszów, a także ZKŻ Kronopol.